Hej, dziś przedstawię Wam sprawę Marii Szkalskiej z XX wieku, 89 roku. Jest ona bardzo zagadkowa i do dnia dzisiejszego nie została rozwiązana. Zapraszam do wysłuchania. 27-letnia Maria Szkalska przyjechała do Bytomia w maju 1989 roku. Zamieszkała z niedawno poślubionym mężem Dariuszem, pracującym w zakładzie robót górniczych. W Bytomiu w pokoju numer 24 hotelu robót górniczych przy ulicy Gottwalda o nazwie Dom Górnika, który jej mąż dzielił z dwoma kolegami. Sama kobieta natomiast nie pracowała. Wtorek 15 sierpnia 1989 roku był dniem wolnym od pracy, bowiem tego dnia wypadało święto Matki Boskiej Zielonej, jak i imieniny Marii. Ze względu na to, że był to słoneczny dzień i w dodatku wolny, kobieta postanowiła wykorzystać ten czas jak najlepiej. Po południu wybrała się do siostry Agnieszki, która mieszkała przy ulicy Młodzieżowej. Na miejscu był również mąż Agnieszki, Jan, oraz dwójka ich sąsiadów, państwo Jan i Krystyna G. W innych źródłach można znaleźć imiona tych sąsiadów opisane jako Roman i Wanda, natomiast z tego względu, że po prostu stwierdziłam, że zaufam źródłu bardziej wiarygodnemu według mnie, zdecydowałam się jednak na Jan i Krystyna. Ponadto w większości źródeł stykałam się właśnie z tymi imionami. W pewnym momencie tego spotkania pojawiła się propozycja, aby uczcić imieniny Marii Szkalskiej w restauracji Sztygarka przy ulicy Wrocławskiej. I gdzieś pomiędzy 15:30 a 17:00 cała piątka dotarła do oddalonej około 1,5 kilometra restauracji. Tam towarzystwo spędziło kolejne kilka godzin. Z czasem w lokalu zaczęło się pojawiać więcej ludzi. Wszyscy dobrze się bawili, popijając alkohol. Maria od czasu do czasu dosiadała się do stolika dwóch innych osób. Byli to mężczyźni, mówiący, że byli to znajomi z pracy jej męża, Dariusza, który w tamtym czasie odpoczywał w domu górnika. I oni sami również mieszkają w hotelu robotniczym. W niektórych źródłach możecie również znaleźć informację, że znali oni jej siostrę Agnieszkę. Natomiast nie wiem, czy to jest prawda. Około godziny 20 Agnieszka wraz z mężem oraz z państwem G podjęli decyzję o powrocie do domu. Maria była przeciwna jednak temu i odmawiała, gdyż wkrótce miał rozpocząć się w lokalu dancing, na którym bardzo chciała zostać. Towarzystwo jeszcze chwilę zostało i na koniec wypili strzemiennego. Panowie zapłacili rachunek i chwiejnym krokiem ruszyli ku wyjściu. Maria pozostała w Sztygarce i był to ostatni moment, kiedy siostra, szwagier i sąsiedzi mieli okazję widzieć ją żywą. W dalszych dniach rodzina Marii 23 sierpnia zgłosiła jej zaginięcie.
14 września 1989 roku dziesięcioletni chłopiec lubił bawić się na hałdzie koło boiska klubu sportowego Czarni w Bytomiu, gdyż zawsze można było tam znaleźć coś interesującego. Jednak tego dnia natrafił na częściowo wystające z ziemi ludzkie nogi. Niezwłocznie zawiadomiono milicję i prokuratora. Niestety zwłoki znajdowały się w stanie całkowitego rozkładu gnilnego, z wyjątkiem dolnej partii nóg, które uległy mumifikacji, co spowodowało, że bezpośrednia przyczyna śmierci nigdy nie została ustalona. Ofiara miała wprawdzie widoczne złamania w obrębie czaszki i twarzoczaszki, ale obrażenia te mogły powstać już po jej zgonie w momencie zasypywania zwłok gruzem. Natomiast obecni na miejscu specjaliści stwierdzili, że kobieta ewidentnie padła ofiarą zbrodni. Na miejscu zabezpieczono szereg śladów, resztki przegniłej, zabrudzonej sukienki, rozerwane majtki, zsunięty biustonosz do wysokości brzucha, czerwoną damską torebkę z gotówką, korkociągiem i biletami WPK oraz dwa plastikowe pomarańczowe sandały i niebieski grzebień. Przy zwłokach oraz torebce nie znaleziono dokumentów, więc bytomscy milicjanci stanęli przed zadaniem ustalenia tożsamości ofiary. Sekcja zwłok nie pozostawiała bowiem wątpliwości, że kobieta została zamordowana. Ujawniono bowiem liczne obrażenia czaszki, pęknięcie kości czołowej, szczękowej i jarzmowej. Również zostało potwierdzone, że ofiara była kobietą w wieku pomiędzy 25 rokiem życia a 30. Ponadto analiza krwi wykazała, że w ostatnich godzinach życia kobiety spożywała ona znaczną ilość napoju alkoholowego. Najważniejsze jednak było ustalenie tożsamości ofiary. Nie zajęło to wiele czasu. Rutynowe poszukiwania rozpoczęto od przeglądu zaginionych na terenie Bytomia i natrafiono na zgłoszenie zaginięcia Marii Szkalskiej. Ubiór, wiek, kolor włosów, czas zaginięcia – wszystko to dało prawie pewność, że na hałdzie znaleziono zwłoki 27-letniej Marii. Zostali wezwani najbliżsi członkowie jej rodziny, którzy potwierdzili to podczas identyfikacji zwłok. Pomogli też odtworzyć ostatni dzień życia Marii, 15 sierpnia 1989 roku, jednak nikt nie podejrzewał, kto mógłby dokonać tej zbrodni. 15 sierpnia w święto Matki Boskiej Zielonej Maria wraz z siostrą Agnieszką, swoim mężem Janem oraz sąsiadami postanowili spędzić ten wieczór w restauracji. Wybrali znany w Bytomiu lokal, Sztygara, leżący niemal naprzeciwko hałdy, na której miesiąc później znaleziono zwłoki Marii. Po wyjściu z lokalu zorientowali się oni, że kobieta została i nie wraca z nimi. Niestety Maria nie pojawiła się tej nocy ani następnego dnia. Mąż sprawdził też, że nie dotarła do Kielc, gdzie mieszkała przed przeprowadzką do Bytomia, która nastąpiła w maju 1989 roku. Jego zaniepokojenie wzrosło jednak dopiero 23 sierpnia, I wtedy dopiero zgłosił na milicji zaginięcie swojej żony. W toku śledztwa kilku świadków zeznało, że Szkalska weszła do WC, jednak nikt nie widział jej, by stamtąd wychodziła. Niestety stan, w którym znajdowali się ci świadkowie, nakazuje traktować ich zeznania z pewnym dystansem. Jednak to oni byli ostatnimi osobami, które widziały 27-latkę żywą. Możliwe, że kobieta znowu przysiadła się do mężczyzn, z którymi zawarła znajomość tej nocy. Być może właśnie z nimi opuściła lokal. Niestety barman zapamiętał tylko, jak wyglądał jeden z nich. Może dlatego, że mężczyzna miał charakterystyczny pieprzyk na lewym policzku. Mógł mieć około 25 lat, około 170 cm wzrostu, włosy ciemne z przedziałkiem na środku głowy oraz owalną twarz z niedużym wąsikiem. Na podstawie zeznań barmana w 1989 roku sporządzono portret pamięciowy podejrzanego, którego policja poszukuje do dziś. Maria Szkalska nie doczekała dancingu w Sztygarce. Zabawa rozpoczęła się o godzinie 21 i wówczas kobiety na pewno już tam nie było. Prawdopodobnie o tej porze znajdowała się gdzieś w okolicach ulicy Wrocławskiej w Bytomiu. W związku z remontem ulica była w tym okresie wyłączona z ruchu, co wskazuje na to, że domniemany morderca, który podążał za nią lub jej towarzyszył, przemieszczał się pieszo. Nie wiadomo, czy był to mężczyzna spotkany w Sztygarce, mieszkaniec okolicy, czy może jakaś przypadkowa osoba. W każdym razie dramat rozegrał się w odległości 200-250 metrów od Sztygarki, przy hałdzie w pobliżu boiska sportowego klubu Czarni. Tu zapewne mężczyzna ten namówił kobietę do przejścia w ustronne miejsce, gdzie przypuścił na nią atak, w wyniku którego poniosła śmierć. Niewykluczone, że mógł zaciągnąć ją siłą. Milicja wszczęła trwające ponad pół roku śledztwo, które niestety nigdy nie zostało sfinalizowane identyfikacją mordercy. Wytypowano kilku podejrzanych, w tym również męża ofiary, który nie miał wiarygodnego alibi na czas zabójstwa. Nie włączył się czynnie do poszukiwań zaginionej żony, a ponadto relacje między małżonkami pozostawiały wiele do życzenia. Znalazł się też świadek, który miał widzieć oboje małżonków w Sztygarce feralnego wieczora, jednak korzystny dla Dariusza okazał się wynik badania wariografem oraz kompletny brak dowodów na jego związek ze zbrodnią. Dokonano również szeregu rozpytań wśród stałych bywalców lokalu, personelu, a także mieszkańców domu górnika. Wiele wskazywało na to, że mordercą był jeden z mieszkańców okolicznych hoteli robotniczych w Bytomiu. Pojawiła się też rekonstrukcja telewizyjna w programie 997 bez rezultatu. Tajemnica zabójstwa w Bytomiu wciąż czeka na rozwiązanie. Niewykluczone, że sprawca zbrodni był którymś z uczestników tej samej zabawy w Sztygarce, którego kobieta być może tam poznała. Maria Szkalska została pochowana na cmentarzu w Cedzynie pod rodzinnymi Kielcami. Jeśli chodzi o restaurację Sztygarka w Bytomiu, w której swoje ostatnie godziny życia spędziła Maria Skalska, została ona wyburzona w latach 90. I z tego, co udało mi się ustalić, to dziś funkcjonuje tam stacja paliw. Natomiast ulica Gottwalda, gdzie niekiedś znajdował się hotel robotniczy, obecnie jest ulica Księdza Jerzego Popiełuszki w Bytomiu. To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję, że byliście i do usłyszenia.